Ostre reakcje na tekst Jarosława Kaczyńskiego, który został rozesłany do wszystkich europosłów i wszystkich ambasadorów w Polsce. Przekonuje w nim, że Rosja prowadzi politykę neoimperialną i nie spotyka się to z odpowiednią reakcją Europy i Ameryki. Sławomir Nowak z Kancelarii Prezydenta ma nadzieję, że Jarosław Kaczyński wycofa się z tego listu, bo jest sprzeczny z polską racją stanu.
Jarosław Kaczyński w artykule ostrzega przed odbudowującą swoją dawną strefę wpływów Rosją. Prezes PiS krytykuje przy tym bierność przywódców europejskich, a także malejące zaangażowanie Stanów Zjednoczonych w Europie.
Neoimperialna polityka zagraniczna Moskwy nie budzi kontrreakcji ze strony największych politycznych rozgrywających w Europie i Ameryce. Zacieśnianie bilateralnej współpracy największych państw europejskich z Rosją, podyktowane względami ekonomicznymi, niesie ze sobą poważne konsekwencje polityczne i zmniejsza znaczenie Unii Europejskiej.
Po prostu trzeba o tym mówić, trzeba o tym pisać, a nie udawać, że jest inaczej niż jest, nie prowadzić politykę czystych pozorów.
Na artykuł ostro odpowiedział dziś minister spraw zagranicznych.
Jeśli chodzi o kolejne wystąpienia prezesa Jarosława Kaczyńskiego, to, to wybaczą Państwo, ale ja zadaję sobie zawsze pytanie, czy tym razem pan prezes jest na proszkach, czy nie.